Witam i zapraszam. Dzisiejszy filmik chciałbym poświęcić tym, którzy chcieliby spróbować trochę, jak smakuje świat kryptowalut. Dlatego też, żeby tego tematu nie rozciągać, a żebyście wy mieli więcej czasu dla siebie, żeby to przemyśleć, przedstawię Wam parę punktów, które jeśli będziecie śledzić i sami ulepszać, będziecie mogli śmiało sobie w tym świecie radzić. Tak jak widzicie, są to punkty, które Wam są na pewno bardzo dobrze znane. Nie ma nic lepszego jak praktyka. Dlatego też internet na dzień dzisiejszy każdy ma. Teoria to właśnie ta część, którą będę Wam się starał wytłumaczyć i jak najlepiej przekazać. Giełda. Też zrobię na ten temat film, żebyście mieli kompletny przegląd sytuacji, jakie są giełdy, jak działają, jakie mają opłaty, ale to już też jest pomalutku zajęcie dla Was, żeby po prostu czytać i sprawdzać. To będzie uzależnione od tego też, jakie macie pieniądze i jak daleko jesteście zaawansowani. Strategia to jest najłatwiejszy punkt. Jeżeli jesteście początkujący, to jest to bardzo łatwe. Im mniej pieniędzy macie, tym lepiej. Dlatego jest to na początek wspaniała sprawa, a sami się przekonacie, że bardziej będziecie się złościć, jeśli gdzieś stracicie 50 lub 100 euro, to to was nie zezłości aż tak, jeśli któregoś dnia będziecie mieli wygraną jakąś tam, będziecie wtedy bardzo źli, dlaczego tego nie zrobiłem inaczej. Ale na to nie ma reguły, także co byście nie zrobili, robicie dobrze. Podstawowa zasada, zacznijcie małymi pieniędzmi, które możecie stracić. Jest takie fajne powiedzenie, oczekujcie wszystkiego, co najlepsze, ale spodziewajcie się najgorszego. Zakupy też tutaj zrobię Wam osobny film na ten temat, jako że najpierw na początku będziecie kupować za śmieszne pieniądze, po to, żeby przede wszystkim obyć się z giełdą, z transakcjami, kosztami, terminami, jak długo trwa przelew, kiedy widzę moje pieniądze i jak niektóre zakupy można pomnożyć, bo na to też są sposoby. Edukacja to już jest po prostu, jeśli w to raz wsiądziecie, musicie się sami rozwijać, możecie się zdać na internet, na różnego rodzaju filmy YouTube, ale jak chcesz, żeby było dobrze zrobione, to zrób to sam. Posprawdzaj, poczytaj i nie ryzykuj, jeśli to nie jest konieczne. Dlatego też tutaj byłoby to dla Was zamknięte. Był taki bardzo mądry pan, który zrobił duże pieniądze na giełdzie. W tamtych czasach jeszcze nie istniało krypto. Moja kariera też się zaczynała wiele lat temu na giełdzie, gdzie krypto, nikt nawet nie myślał o krypto wtedy, ale to jest inny rozdział. Ten pan nazywał się pan Kostolany. I tutaj możecie sami się przekonać, jego jednym z najważniejszych powiedzeń było intuicja, fantazja, doświadczenie. Także intuicja to sprawa szczęścia. Fantazja, doświadczenie to przyjdzie z czasem, to nie ma innej możliwości, to jest po prostu kwestia czasu. Ten pan również zrobił coś takiego, co później zostało znowelizowane przez następne generacje, tak zwane jajko pana Kostolany, gdzie możecie zobaczyć w tych punktach raz, dwa, trzy, cztery, jak się rozwija ta cała historia giełdy, czyli wzrostów i spadków. Jak reagować? Tak jak widzicie przy punkcie pierwszym, tutaj następuje korektura po spadku. Tu zaczynają się wzrosty. Później wchodzicie w tą szpaltę wzmożonej uwagi z tego tytułu, że to już jest stopień, gdzie zarobiliście. Musicie teraz uważać, żeby w odpowiednim momencie wyjść z tej imprezy. Oczywiście, jeżeli jest dosyć pieniędzy i stalowe nerwy, możecie wchodzić w dwójkę kompletnie, w tą szpaltę sprzedaży, ale już wtedy musicie uważać. Z samego szczytu jedzie to na wstecznym biegu tak samo, tylko że tu uważacie na moment zakupu. Z prawej strony widzicie tą tęczę. To jest ten nowoczesny system, który jest dopiero chyba od 2000, nie będę kłamał, dużo później jak jajko Kostolany, ale to też Wam będzie pokazywać, gdzie kupować. Może nie tyle gdzie, jak kiedy. Jako że tu widzicie w tych czerwonych kwadratach zwyżki, widzicie też na końcu w lilowym polu to, co teraz mamy. To znaczy na dobrą sprawę, jeżeli jesteś kimś, kto się na tym nie zna, a pilnuje się tęczy, musisz sobie dać spokojnie radę. Na początku ostrożnie, jako że już żółte pole staje się polem niebezpiecznym, ale to już jest tak zwane edukacja, doświadczenie. To z czasem wejdzie wam w krew i wtedy będziecie sami podejmować te decyzje. Na dobrą sprawę to jest ten krótki filmik, gdzie chciałem was tylko wprowadzić, że tak powiem, w tą samą esencję. Jeszcze jeden drobny typ.
Jeżeli się boicie, nie chcecie ryzykować, a macie jakieś pieniądze, to możecie równie dobrze spróbować tutaj obligacjami, które są przedmiotem państwowym, są na oprocentowaniu bardzo dobrym, jeśli wziąć skalę światową, skalę europejską. Te, które są tutaj na czerwono, mają stałe oprocentowanie, tak to znaczy, nieważne co się stanie, wy otrzymujecie swoje 3% na okres 3-miesięczny lub też 6,85 na 3-letnie. Także nie można nic źle zrobić, jeżeli jesteście typem spokojnym, który na przykład nie jest w potrzebie, że musi mieć te pieniądze natychmiast, tylko może je położyć na 3 lata. Wtedy jest wspaniała sprawa, macie 6,85. Tak jak mówię, to jest na dzień dzisiejszy bardzo ciekawa propozycja. Teraz filmy, które będę dla Was robił, będę się starał zawsze po południu, z tego tytułu, że krypto są uzależnione też od rynku amerykańskiego, który ma bardzo duży wpływ. Dlatego też zawsze będą to popołudnia. Poniedziałek, środa, piątek. Dlaczego co drugi dzień? Bo musicie się nauczyć wewnętrznego spokoju. Te codzienne oglądanie, pilnowanie, sprawdzanie, to nie ma sensu. To jest tylko nerwica, to są nieprzespane noce i szarpanie własnych nerwów. W niedzielę będziemy robić, to już będę w domu, nie w biurze, na spokojnie, przy kawie, pytania i odpowiedzi. Co was będzie męczyć, piszcie do mnie, pod spodem macie mailowy adres infoinwestora i ja będę wam się zawsze starał odpisywać na wszystkie pytania, jakie macie. Jedna prośba, jakbyście pisali, to mi pomoże, nie musicie tego robić. Jakbyście na początku, bo albo numer, albo po prostu w jakim jesteście wieku. Poza tym nic nie wymagam, bo wtedy wiem, jak pisać, odpowiadać, żeby było zrozumiałe, jako że ta młoda generacja łyka to dużo szybciej i z nimi trzeba troszkę inaczej rozmawiać, żeby do nich dotrzeć. Na pewno to znacie. I to na tyle w tym pierwszym wydaniu. Dziękuję Wam za cierpliwość i do następnego razu. W następnym razem przedstawię Wam prawdopodobnie giełdy, ale zobaczymy.